Mam dwie dobre wiadomości w temacie Mazdy 323 na żółtych tablicach i jedną złą. Pierwsza dobra wiadomość jest taka, że odpaliła. Odpaliła po miesiącach postoju, odpaliła. No, co prawda wiadomo za którymś tam razem, bo ona ciągle ma problemy z odpalaniem na zimno. Podejrzewam uszkodzone ssanie albo coś. Tego jeszcze nie diagnozowałem, ale odpaliła. To jest dobra pierwsza wiadomość. Druga wiadomość dobra jest taka, że już sobie wjechała pod wiatkę i tutaj tymczasowo będzie gościć, więc już jest pod dachem, już nie moknie, już nie gnije na dworze. To jest druga dobra wiadomość, a trzecia zła wiadomość jest taka, że pedał hamulca wpadł mi w podłogę, ledwo co zahamowało na samym końcu. Ja już tak czułem, że te hamulce są takie octowate, że tak powiem, ale no teraz to już tak ewidentnie są do zrobienia. No w każdym razie Mazdunia trafiła pod dach, więc będę się za nią brał. Oczywiście jak zwykle u mnie zapewne nie w pierwszej kolejności, gdyż są jeszcze. To jest popsuty złom, to jest popsuty złom. W ogóle wszystkie złomy są w zasadzie popsute. Ale troszkę się na podwórku przerzedziło, więc idzie ku lepszemu. Trzymajmy się tych dwóch dobrych wiadomości. Odpala, jest pod dachem, a że bez hamulców to już inna sprawa. Pozdro.